Dzień dobry, nie zatrzymujemy się, lecimy dalej, kolejna prezentacja. Tym razem nasze niezawodne podwozie Renault Master zabudowaliśmy kontenerem. Ośmiopaletowy kontener z drzwiami bocznymi wykonała dla nas firma Carpol. Długość zabudowy cztery dwadzieścia. Ściany wewnętrzne kontenera o strukturze rosy. Drabinka ułatwiająca wejście. Listwa mocowania ładunku. dziesięć uchwytów w podłodze. Oświetlenie włączane w kabinie. No i użyteczna kabina nowego Mastera ze słynnym uchwytem na kubek. Fotelem z funkcją mobilnego biura i stolika. I punktujemy. Ładowarka indukcyjna, klimatyzacja, ekran bezprzewodowy Android Auto CarPlay, tempomat, elektryczne szyby lusterka i czujniki cofania. I to kolejna z zabudów, które mam dostępne od ręki. Renault Karlik, Poznań, Torowa dwanaście. Zapraszam do kontaktu online, telefonicznego. Pozdrawiam.